Raczki, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na czytanie tarota na miesiąc styczeń 2024 roku już, kochani. Powoli stary rok nas już opuszcza i w związku z tym życzę Wam, aby nowy rok okazał się jeszcze lepszy niż ten, który właśnie mija. Życzę Wam wspaniałych świąt w gronie najbliższych, wiele ciekawych prezentów. Kochani, dziękuję Wam za wspólny rok, że byliście ze mną, że wspieraliście mnie, za Wasze subskrypcje, lajki, za Wasze komentarze. Jestem Wam bardzo wdzięczna. Karty, kochani, potasowałam i zaraz je położę. Pamiętajcie tylko proszę, że czytanie jest ogólne i nie z każdym będzie rezonowało. Dlatego proszę brać z czytania to, co jest dla Was najlepsze. Na koniec wyciągnę kartę podpowiedzi anielskich dla Was i zobaczymy, jaką podpowiedź mają dla Was anioły. Ok, dobra, zaczynamy. Raczki. Styczeń 2024. Co tam u Was się dzieje? Co tam się u Was dzieje? Dobra. Myślę, że raczki w styczniu warto będzie postawić na <coughs> przepraszam, na balans, na równowagę. Może po tym grudniu, który był taki intensywny, może dla niektórych, to w tym styczniu trzeba będzie jakby wrócić do formy, tak powiem. Ale też część z Was pewnie będzie chciała wydać pieniądze na jakieś remonty w domu, jakieś takie inwestycje domowe, bo to też tutaj widzę się pokazuje. W ogóle macie bardzo ładne karty, raczki. Więc będziecie chcieli działać na tym polu, kochani, z takim dużym skupieniem na budowaniu mimo wszystko waszej takiej stabilizacji finansowej. Na pewno patrząc na karty, postawa, w której będziecie chcieli forsować, nie wiem, jakieś takie pesymistyczne może nawet nastawienie, jakiś taki brak, takie, ja nie wiem, marudzenie, czy wydziwianie, czy takie ja bym powiedziała, jakaś taka chimeryczność, no to na pewno to nie przystoi, patrząc na te karty, kochani. Nie pasuje zupełnie. Także odradzam takiej postawy, tak? Mało tego, chcę jeszcze powiedzieć, żeby umieć panować nad swoimi emocjami w tym styczniu. O, umieć panować nad emocjami, bo brak tej umiejętności zaburzy waszą harmonię. A to byłoby zupełnie zbyteczne, patrząc na karty. Kochani, zawodowo bardzo ładne karty, bo uważam, że tak, ci, którzy są na umowie, to albo w tym miesiącu mogą dojść do wniosku, że będą chcieli się usamodzielnić, bo mają już na siebie pomysł na przykład, tak, i będą chcieli się usamodzielnić, okej, dlaczego nie? A ci, którzy <clears throat> będą chcieli dalej pozostać w zakładzie pracy, mogą liczyć na bardzo takie fajne zmiany w zakładzie pracy, korzystne zmiany, które mogą się tam pojawić. I to się pokazuje bardzo ładnie. No, ja nie wiem, no na przykład, nie wiem, jakieś udogodnienia firma wprowadzi, jakieś nowe rozwiązania, które polepszą wasz komfort pracy. Bardzo fajnie, z korzyścią dla Was, ale część z Was też dostanie jakby propozycję nowej pracy i będzie zastanawiała się, czy z tego skorzystać. Ja widzę, że Wy będziecie bardzo, powiedziałabym, będziecie umieli w tym styczniu, kochane raki, tak bardzo precyzyjnie wybierać, bardzo tak przemyślanie wybierać to, co jest dla Was jakby najlepsze, bo mało tego, Wy będziecie mogli spotkać w tym styczniu osoby, które będą służyły Wam podpowiedzią w tej dziedzinie i to będą bardzo mądre i cenne podpowiedzi i warto tych ludzi będzie posłuchać, kochani. Także ważne tylko, żeby nie działać pochopnie, nie? Tutaj jakby zbyt szybkie działanie, zbyt pochopne może trochę Wam namieszać, a to byłoby zupełnie zbyteczne. Osoby, które szukają pracy, no to tutaj jest oczywiście znalezienie pracy, która naprawdę Was bardzo będzie satysfakcjonowała. Bo to i miejsce pracy ładne, i atmosfera w pracy super, tak? I warunki pracy, no tak naprawdę tylko pozazdrościć. Osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, no to w tym miesiącu mogą liczyć na bardzo pokaźne zyski, na dobre inwestycje, kochani, na dobre kontrakty, więc taki duży, naprawdę fajny progres w firmach się pokazuje.
Uczuciowo wygląda to tak, że w stałych relacjach może pojawić się wiadomość o dziecku. Świadoma decyzja, że decydujemy się na dziecko, na potomka. Ale też chciałabym powiedzieć, że w tych stałych relacjach fajnie by było, jakby się pojawiło więcej takiego, kochani, raz, że trochę ognia, żeby tam trochę tak bardziej temperamentnie było, no to dwa, żeby tak naprawdę nie bać się pokazywać tych uczuć. Nieważne, jak długo ta relacja trwa, czy ona trwa 5 lat, 15 czy 25, tak? Warto dać jej więcej uczucia, więcej fajnej emocji i takiego właśnie takiego temperamentu, żeby ją tak podsycić. I super. A ci, którzy szukają kogoś do relacji, no to w styczniu wow, to jest możliwość znalezienia kogoś naprawdę do bardzo takiego ognistego, powiedziałabym, romansu, do takiej bardzo ognistej, ognistej relacji, kochani. Także no dzieje się, dzieje się. I w sprawach zawodowych, i w sprawach uczuciowych piękne karty, kochani. I widzę, że naprawdę wy sami z taką dużą rozwagą działacie, z takim dużym kunsztem. I możecie naprawdę liczyć na pomoc bardzo fajnych ludzi. Pamiętajcie tylko, proszę, raczki, emocje to jest wasza czasami jako taki znak bardzo emocjonalny. Proszę tylko panować nad emocjami w styczniu, żeby te emocje, które mogą wziąć górę, nie pokrzyżowały tego fajnego rozdania, które ja tutaj widzę, kochani. Szkoda by było, tak? Czyli nie jesteśmy humorzaści, <clears throat> jesteśmy optymistyczni i umiemy panować nad emocjami. I co tam aniołki chcą Ci powiedzieć? Wow! Proszę, raczku, jasność. Anielska mądrość przypomina Ci, że wiecznie zajęty, wzburzony i niespokojny umysł jest chory, natomiast umysł wyciszony i jasny jest umysłem boskim. Pozwól, by mądrość Twojego serca promieniowała na zewnątrz i usuwała zbędne trajkotanie Twojego umysłu. Twój anioł poddaje Ci tę kwestię pod rozwagę, czekając, by pomóc Ci w jej rozwiązaniu. Usiądź w ciszy, aby poczuć wewnętrzny spokój. Pozwoli Ci to rozjaśnić każdy obszar Twojego życia czystym i jasnym światłem. W tym świetle anioły ukażą Ci nową drogę życia.
Ujrzysz wszystko w innym świetle i będziesz podejmować decyzje na podstawie siły i oświecenia. No piękna, piękna podpowiedź, kochani aniołów. Tak, wy macie myśleć jasno, wy macie myśleć klarownie, kochani. Ma w tym wszystkim być balans i jasne patrzenie na świat, więc zaburzone emocje na pewno temu nie pomogą. Kochani, ściskam Was bardzo mocno, życzę naprawdę pięknego stycznia i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się ciepło. Cześć!